Siema, siemaneczko, jestem MaksioL5, a dzisiaj sobie nagram odcinek z Counter Bloxa. Jest ze mną Ozeshi.
No elul.
No i jeśli będziecie chcieli więcej takich odcinków, to zostawcie dwie łapki w górę pod tym filmem i nie zapomnijcie dać subika. I ogólnie wiem, że w takich dziwnych, no, w takich klimacie dziwnym zaczynamy, bo już gramy i w ogóle, ale no niestety nie było przerwy, <laughs> bo już akurat runda się zaczęła, a nie chcieliśmy tak.
Jakby to było tak, że ja ogarniałam tam OBS-a, mi nie działa nagrywanie na Robloxie
No i
i mam to ogarnąć.
O kurde. Wow.
Dałeś moją broń wykorzystać.
A to ja się zabijam?
Shotgun.
Aha, dobra. Ej, bo oni bombę podłożyli. Ej, gdzie wy podłożyliście bombę?
Nie powiem.
Ojej. O, już wiem gdzie. O! Ja, ale się wystraszyłem. O Jezu. O, ojeju.
Zrobię double killa!
Widzowie. Ale się wystraszyłem. O Boże.
Jezu, zrobię double killa na ciebie.
<laughs> Ja.
Ja pierdzielę, dzięki ziomuś.
O nie, nie wziąłem bomby, nie wziąłem flashbanga, najgorzej.
Nie, otwórz się.
Wziąłem jakąś bombę normalnie. Jakiegoś shotguniksa wziąłem. Aha! Ale zrobił tego triple killa, czy tam double killa. Kurde, pod rząd nas zabił. Dobra, będziemy sobie Ozeshiego oglądać. Ej, tam jest dwóch naszych, tam jest dwóch naszych. O.
Aha, trafiłem mu w łeb. Akurat.
Hmm.
Mimo nic nie zadałem mu. 53 HP.
No. Ej, ja akurat nie lubię tej mapy tak za bardzo.
Ja już pierwszy raz chyba tą nią gram.
Ona jest taka dla mnie niekomfortowa.
Taka dziwna, dziwna jest spooky troszkę.
No, taki klimacik dziwny.
A jeżeli chcecie więcej takich filmów u Maxa albo u mnie, klikajcie subika, łapka w górę i dzwonek.
To, ej, Okti, bo ja już to powiedziałem.
Ale nie powiedziałeś tego, co ja.
No, dzwonka nie powiedziałem. No widzowie, tutaj trzeba uważać, bo tu kurde kamperzy.
O, ojojoj, ojojoj. Ale żeście mi flasza puścili. O, akacza.
Ja.
Gdzie na za akacza? No stary, żeś mi takiego flasza zawalił.
Ha.
<laughs>
Dobrego flasza. Akurat kiedy szłeś pod nogi, akurat?
No.
Nie? Pod nogi idealnie ci rzuciłem.
Ale idealnie rzuciłeś, idealnie po prostu w nas rzuciłeś.
No, chłopie, jak ja idealny timing wyczułem.
O kurde, Polacy na serwie. Ojojoj! No i kto, ej, który to rzucił takiego flesza?
Ja. I to jest.
Znowu?
Tak. I to wyobraź sobie to jeszcze.
O! A.
O, tu poskładałem z shotguna, dobrze.
Widzowie, dziękuję wam za 6 subskrypcji na moim kanale. Dziękuję za wasze wsparcie.
Może z Maxem zrobimy z tego na przykład na 10 subskrypcji.
No.
Ale bez twarzy, bo. Ale na pewno Maksiu ze mną zrobi Q&A na 50 subskrypcji.
Mhm.
Ale to pewnie będzie za jakiś rok.
Mhm. Kurde.
Ale jeżeli chcecie takich więcej rzeczy, na przykład możemy nagrać film z na przykład grania w Fortnite, ale wątpię, że Maksiu się zgodzi.
Stary, ale ja nie mam Fortnite'a jakby co.
Ale jeżeli wbijecie tyle w łapek, ile powiem, możliwe, że tyle będzie.
Nie. No dobra, łapki mogą być, ale Fortnite'a nie będzie. O! No kurde, ale wy snajpera macie jakiegoś posranego w teamie.
Ale to nie.
Czemu ja AWP nie kupiłem?
Cały powoli. Czemu ja shotguna teraz nie kupiłem?
A widzowie, jak nie macie celownika, to proszę, włączcie sobie coś takiego i tu sobie włączacie celownik.
Ja zrobię z tego poradnik, jeżeli my z Maxem zrobimy na to poradnik 2023.
O, dawaj na pierwszą mapę, Dust 2, Dust 2, bo to moja ulubiona. Dawaj, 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 dawaj.
O, Dust.
No.
Dust, Jezu, chyba nie będzie Dust, tylko ten Nuke.
Kurde.
Bo on pierwszy miał chyba dwie.
O, dobra, dawaj.
No, Nuke, Nuke.
Ej, przejdziemy rozgrzewkę i będziemy kończyli ten odcineczek za chwilkę. Po rozgrzewce. A ile już trwa? Bo to jest ważne. O siema. Ohio. He.
Zobacz. Zobacz.
Jakby ja nie wiem, jak się sprawdza i to jest właśnie...
Sprawdza się.
No kurde, no z autościery. Autościera. Autościera, no.
Ale każdego tam robię. Z shotguna z daleka nawet.
Ale widziałeś, kurde, auto ściera. O! Czekaj, bo jak tam się ktoś wychyli, no to mogę mu heada zrobić. Ale wy ich tam przytrzymujecie, to ja nie wiem, po co tą AWP nawet kupowałem. No wychyl się, panie.
Chłopie, jak my jest, ja dedłam, ale kampiliśmy na ich spawnie.
Ok, ja sobie szybko kupiłem tę dziewiątkę i najda. I flesza sobie kupiłem.
Ja sobie kupiłem Digla i Flasha, bo wiesz, ja tam mam z Flashem czasem dobre akcje.
No. A, widzowie, może za niedługo będą z Michałem Kaletką odcinki z Counter Strike'a, a nie z Counter Bloxa, normalnego, wiecie, a nie podróbkę.
CS-a.
No, normalnego.
Bo ja niestety nie mam CS-a, bo mi nie starczy gigabajtów na to, bo mi to zżera dużo, a ja mam mało.
Bo... No.
Ja nie chcę tego marnować.
Ale spokojnie, widzowie, ja sobie kupię coś tam do tego, żeby było miejsce. A, kurde, no i kurde, flesza mi ktoś rzucił tak na buźkę.
To ja chyba, to ja chyba.
No to stary, co ty tak rzucasz te flesze idealnie komuś pod ten.
<laughs>
Czekaj, bo ja się boję, bo tu może mi ktoś zawsze wyjść.
Mhm. U nas też. Bo my jesteśmy na zewnątrz. Dobra, bo oni podłożyli bombę.
O! Aha, zabiłem ostatniego ziomeczka, lol. A ty byłeś przy mnie. <laughs>
A przegraliśmy.
Nie.
A nie. No tak, przecież my podłożyliśmy bombę.
Wygraliśmy.
A i
No, jakby ja zabiłem ostatniego ziomeczka, ale jakoś to ten. To nie wyszło.
moje ulubione rzeczy. Czyli shotgunik.
Widzowie. Zawsze kupujecie tego shotguna, krótki shotgun. Zawsze go musicie kupować, najlepszy na blisko. Pewnie powiecie, a co ty w ogóle mówisz, za mało damage'a zadaje, ale ja myślę coś innego o tym shotgunie. Tec dziewiątka, kurde, i ten krótki shotgun powinni być z koronką albo z gwiazdeczką chociaż, no.
No tak być.
Wow. O, to wygląda. Ty szpagat zrobił. Szpagat zrobił. <laughs>
Ja nawet ani jednego typa nie zabiłem.
Ja też. Za szybko te rundy idą. Dobra, strzelimy sobie jeszcze.
No bo
Będzie ta jeszcze jedna wygrana może, jak wygramy.
mam bombę, mam bombę, mam bombę.
Masz bombę? No, to nie stawiaj nawet, bo to będzie zbyt easy.
Jezu, jestem debilem. Kupiłem dwa flesze, jednego z dymem.
Czekaj, bo on jest na ostro lecą. Na pikantnie. O, dobra, strzeliłem heada, strzeliłem heada.
O, aha, kamper. On chłop za mną.
Widzę, widzę. To jest nagrany ziomuś.
No, co walą.
Ej, pa, kurde. Ale mnie chłop skampił. No to chłop się.
Tutaj są waleni tutaj kamperzy.
No właśnie. No to mam nadzieję, że wam się podobał ten odcineczek. Oczywiście zostawcie subika, proszę. Dobijamy 10 subów.
10 subów, to może zrobimy Q&A.
No. Także dziękuję za oglądanie i pa pa.